Gry o superbohaterach to w aktualnym momencie niesamowity trend. Ale jak się okazuje, mogło być ich jeszcze zdecydowanie więcej. Przynajmniej tak wynika z ostatnich doniesień, które dotyczą Warner Bros. I ich bohaterów z uniwersum DC. Poza tym PlayStation mierzy się z ogromną awarią, Rocksteady ponownie zabiera się za markę DC, a na sam koniec porozmawiamy sobie o kolejnych beta testach Monster Hunter Wilds. Tak jak powiedziałem, w ostatnim czasie mega trendem stały się gry o superbohaterach. Nie trzeba długo szukać, żeby znaleźć potwierdzenie tej tezy. Mamy chociażby Marvel Rivals, które cieszy się ogromnym sukcesem, świetnie też przyjmuje się seria o Spider-Manie, a w przyszłości ma pojawić się chociażby Wolverine czy Blade od Marvela. Jak można zauważyć, większość z tych bohaterów i postaci pochodzi z uniwersum Stana Lee, a nie DC. No i jak się okazuje, ci drudzy radzą sobie nieco gorzej w tej sferze, gdyż no chociażby Gotham Knights czy Suicide Squad Kill the Justice League były wielkimi porażkami Warner Bros. I zdecydowanie doszło do pewnego przetasowania ich pomysłów oraz wizji na przyszłość, związaną z po prostu wydawaniem nowych gier o tej tematyce. Co ciekawe, według nowych doniesień od Jasona Schreiera, którego już świetnie znamy, Warner Bros. Miał w planach wprowadzić swoje legendarne postacie w większej ilości do świata gier, lecz wiele z nich firma postanowiła po prostu anulować. Przede wszystkim miało dojść do kontynuacji Gotham Knights i Games Montreal miało się zająć tym tematem, aczkolwiek jak się okazało, kontynuacja miała zostać odrzucona przez szefów, gdyż stwierdzili, że zamiast brnąć w tą serię, należałoby przy pomocy tego personelu stworzyć inne projekty właśnie w ramach Warner Bros. Pierwszy projekt miał dotyczyć Hellblazera, lecz szybko wiceprzewodniczący działu produkcji, niejaki Ben Bell, stwierdził, że mimo optymistycznych nadziei, ta postać nie jest na tyle rozpoznawalna, żeby mogła otrzymać własną produkcję. Dlatego też projekt kompletnie wyrzucono do kosza na etapie jeszcze koncepcyjnym, no i pojawiło się pytanie, kogo wybrać następnego. Kolejnym superbohaterem wziętym na tapet był dobrze znany już Flash, o którym słyszał już każdy. Niestety wizja tego pomysłu znowuż skończyła w kuble, gdyż gdy pojawił się pomysł na stworzenie takiej, a nie innej gry, w jednoczesnym momencie ogromną porażką mógł się pochwalić Ezra Miller, który grał właśnie postać Flasha w filmie powstałym w 2023 roku. Wtedy to okazało się, że Flash w box office stał się ogromną wtopą, a na domiar złego doszły problemy z prawem tego wspomnianego aktora, o którym dowiedzieliśmy się, że został dwukrotnie aresztowany na Hawajach, najpierw za włamanie i kradzież, a następnie za pobicie mężczyzny w barze, śpiewając Shallow Lady Gagi. Podjęto zatem decyzję, że taki projekt nie może ukazać się w postaci gry, no i też jednocześnie został anulowany. Jedyna nadzieja pozostaje teraz w grze o Wonder Woman, która została zapowiedziana w grudniu 2021 roku. I od tego momentu niewiele nam wiadomo o tej grze i chyba większość z nas zdążyła już nieco zapomnieć. I chociaż wydawałoby się, że tytuł, który został zapowiedziany tak dawno temu, już może być gdzieś na ukończeniu, no to nic bardziej mylnego.
Ze słów Schreiera wynika, że ten tytuł boryka się z ogromnymi problemami finansowymi, kadrowymi czy produkcyjnymi. Na początku 2024 roku zmienił się reżyser tej gry, co było już ogromnym problemem samym w sobie. Jak wiemy, zmiany reżyserów i koncepcji nigdy nie wychodzą na dobre. Przykładem może być chociażby Dying Light 2, od którego odszedł Chris Avellone, przez co kierunek, w którym zmierzała ta gra, został kompletnie odwrócony. Kiedy to zmienił się ten reżyser, doszło także do kompletnego rebootu tej gry, a w tamtym momencie koszty produkcji wynosiły już 100 milionów dolarów. Dla porównania Daniel Vavra, czyli reżyser główny Kingdom Come Deliverance 2, powiedział, że ich niedawno wydany sequel kosztował zaledwie 41 milionów dolarów. Co gorsza, według informacji od dwudziestu kilku obecnych i byłych pracowników już Warner Bros. Games, Schreier podaje, że gra ma pojawić się dopiero za kilka lat i co gorsza, w zespole panuje ogromny chaos, gdyż nie ma tam spójnej wizji, jako że miesza się stara wizja z tą nową i dochodzi do pewnych konfliktów wewnątrz studia. No a w międzyczasie Warner Bros. Wiadomo, odnosił coraz to większą serię porażek i z pewnością odbiło się to niesamowicie na wydawcy, tracąc ogromne pieniądze czy ważnych deweloperów. Te porażki i wtopy doprowadziły do tego, że wiele z tych studiów deweloperskich zostało przydzielonych do innych projektów. I jak się okazuje, Rocksteady po porażce, którą był Suicide Squad, ma wrócić do nietoperka i rozpoczęło pracę nad nową grą związaną z Batmanem. Według Bloomberg to właśnie Rocksteady ma powrócić do tej serii i trwają obecnie wczesne prace nad grą jednoosobową właśnie osadzoną w uniwersum Batmana. Oczywiście szczegółów jeszcze brak, jednakże zostało zasugerowane, że gra ma być mroczniejsza od swoich poprzedników i zadebiutować nie wcześniej niż w 2026 roku. No więc około godziny 18 w piątek 7 lutego doszło do ogromnej awarii PSN, czyli PlayStation Store Network. Gracze muszą mierzyć się z ogromnymi problemami, gdyż nie mają oni dostępu do sklepu PlayStation, nie mają dostępu do swoich kont, nie mają dostępu do swoich gier, no właściwie nie mają dostępu do żadnych serwisów. Na moment tworzenia tego materiału nie podano żadnej przyczyny, która spowodowała taką awarię, jednakże problem dotyczy tylko i wyłącznie PlayStation, jako że inne serwisy, chociażby Xbox Live czy Steam, w dalszym ciągu operują normalnie, więc raczej nie ma tutaj mowy o jakimś zmasowanym ataku. Niektórzy jednak zaczęli się już nieco obawiać, gdyż PSN i PlayStation w swojej historii odnotowała już jedną sporą awarię, która kosztowała to Japończyków ogromne straty. W 2011 roku doszło do przerwy, która potrwała, uwaga, 23 dni. Wtedy to hakerzy włamali się na serwery i uzyskali dostęp do danych 77 milionów użytkowników. Skradziono wtedy dosłownie wszystko. Hasła, adresy, nawet dane kart kredytowych i innych form płatności użytkowników. No i w czasie tej awarii Sony było zmuszone do wyłączenia wszystkich serwerów, co spowodowało tą praktycznie miesięczną przerwę. Na ten moment nie wiadomo, czy sytuacja się powtórzyła. PlayStation zamieściło jedynie informację, że jest świadome takiej awarii i pracują nad rozwiązaniem tego problemu. No więc zgodnie z planem Monster Hunter Wilds od Capcomu rozpoczęły drugie beta testy 7 lutego, które mają potrwać do 10 lutego. Gracze ponownie mogą wytestować nową produkcję, gdzie otrzymają dostęp do nowej zawartości, gdzie głównym zadaniem ma być pokonanie bossa Arkvelda. Jak aktualnie patrzę, w becie bawi się 117 tysięcy graczy, a w piku po wystartowaniu nowych beta testów grę wypróbowało blisko 260 tysięcy graczy. Daleko to jeszcze do sukcesu, którym był listopad dla tych beta testów, gdzie to w grze bawiło się blisko pół miliona graczy. No ale jak nam wiadomo, względem tamtych beta testów Capcom rzeczywiście poprawił wiele aspektów tej gry. Przede wszystkim ulepszyli oni wydajność gry oraz jej optymalizację. Gracze, którzy mieli okazję testować tą grę w becie, głównie pozytywnie odnosili się do lepszej płynności walki, gdzie to ten system jest w tym momencie bardziej responsywny, świat rzeczywiście reaguje bardziej na otoczenie czy warunki pogodowe i sprawia wrażenie dynamicznie rozwijającego się ekosystemu. Mimo to w dalszym ciągu niektóre animacje są zbyt długie i drewniane i optymalizacja dalej pozostawia wiele do życzenia. Gra ma swoją premierę 25 lutego i zobaczymy, jak wielkim sukcesem okaże się ta produkcja Capcomu. To na tyle, na razie, cześć i pa.